Niesamowite, jak wielu ludzi tak naprawdę odkrywa całe karty, pokazuje wszystko, co ma, chwali się, mówi swoje plany, a potem się dziwią, że są skrzywdzeni, że ktoś to wykorzystuje. Posłuchaj, naucz się, że sukces przeżywa się w ciszy. Naucz się, że nikt nie ma prawa wiedzieć, co planujesz. Na świecie jest wystarczająco złych ludzi, którzy tylko czekają, tylko czekają, aż im powiesz, co planujesz, żeby mogli to zepsuć. Więc naucz się wreszcie, że jeżeli coś robisz, to robisz to dla siebie. A żyć musisz tak, żeby nikt nie wiedział, co się w przyszłości wydarzy. Dlaczego? Dlatego, że na pewno znajdą się tacy, którzy będą chcieli to popsuć. Dlatego przestań ufać każdemu. Nie każdy, kto się do ciebie uśmiecha, jest twoim przyjacielem. Nie każdy, kto jest dla ciebie miły, zawsze przy tobie będzie. Prawda jest taka, że w życiu możesz liczyć tylko i wyłącznie na siebie. Jeżeli nie szanujesz swojej drogi, jeżeli nie szanujesz swoich tajemnic, to nie oczekuj tego, że ktokolwiek będzie to robił. Pamiętaj, najważniejsze jest to, aby robić swoje, iść do przodu i żyć tak, aby nie pozwolić nikomu się skrzywdzić. I to powinno być twoją dewizą życiową i twoim mottem. Nigdy nie pozwolę, aby ktoś mnie skrzywdził. Uwierz mi, jeżeli w to uwierzysz, jeżeli zaczniesz tak żyć, to będziesz niezniszczalny. Pozdrawiam.